Króciutko, ja bym pana tylko zapytał jedno pytanie, jak to się zaczęło, że pan się stał taką znaną osobą w Polsce i jak to zaczęło, że te zainteresowania, które, które pan jakby przekazuje tym wszystkim swoim słuchaczom, między innymi tak samo ja pana słucham, oglądam i powiem panu, że no jest pan ciekawą osobą, fajnie pan to robi.
O Jezusie. Mhm.
Nie, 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 nie kręcimy tego jeszcze.
Świetnie.
Ja y, cenię to, co pan robi, bo wydaje mi się, że zwraca pan uwagę wielu osobom y, na ten świat, jaki on w rzeczywistości jest, a nie ten świat na przykład telewizyjny, który jest właściwie do niczego.
Jego nie ma.
On, jego nie ma. On właściwie tylko y, robi ludziom zamieszanie w głowie i właściwie nic z tego nie wychodzi.
Tak.
Ani prasa, ani radio, ani telewizja. Nie mamy niczego, na czym moglibyśmy się dzisiaj oprzeć.
Mhm. Tak.
Powiem więcej, nie mamy nawet kościoła w postaci Baraniaka i Wyszyńskiego. Z wielkim ubolewaniem to tak. mówię. Bo w związku z tym wszystkie osoby, takie jak pan na przykład, który to robi, ja doceniam to. Nie wiem, ale chociaż trochę.
Super. Ale możemy poprzeszkadzać. Tak.
Chociaż trochę. A z drugiej strony, a z drugiej strony wiedza o rzeczywistości daje człowiekowi poczucie wolności tak samo.
Niech nie mają satysfakcji, że za łatwo poszło. Bo co, jeszcze drugą stronę.
Jeżeli ktoś wie, to może...
Ja pracuję z biznesami, ja muszę wiedzieć, jaka jest prawda, bo jak ja im mam podpowiadać, co oni mają robić, to oni muszą wiedzieć, jaka jest prawda.
Proszę? No. Otóż to. No. A my funkcjonujemy tylko w tej tischnerowskiej prawdzie, której mamy do czynienia z gównoprawdą.
Tak.
Jesteśmy tak zdegustowani wszystkimi politykami, którzy zdradzili Polskę w większości, elitami, które zdradziły Polskę w większości, uniwersytetami, które kłamią w większości, chociaż uważają, że mówią prawdę i uczą ludzi, jak wygląda współczesny świat. Polacy są w tym samym stanie, jak byli kiedyś, a nawet gorszym sytuacji ekonomicznej, politycznej i niestety Kościół też zostawił Polaków.
Dokładnie. Amen.
Amen. Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie, no to jest fantastyczne spotkanie. Radek Pogoda, tak mówię z długim zastanowieniem, żeby nie powiedzieć innego nazwiska, bo Radosław, Radek.
Ja mam większy problem. Bo, nie, bo to jest takie, to jest takie imię, że jedno i drugie jest paprane przez pana Sikorskiego, także nie ma się czym chwalić.
No dobra, <laughs> przepraszam. Zaraz się...
Nikt nie mówił, że będzie poważnie.
Nie, <laughs> i bardzo dobrze. Mi się to najbardziej podoba. Wie pan, jedyną rzeczą, która dzisiaj daje możliwość przetrwania ludzi, jest troszeczkę humoru i troszeczkę takiego podejścia, yy, ale pogodne szorty.
Dał nam przykład Bonaparte i Smoleń, jak walczyć z komuną, poradzimy sobie tym razem śmiechem.
No, co ja mogę więcej Państwu powiedzieć? Radek Pogoda, pogodne szorty, fantastyczne spotkanie. Jesteśmy dzisiaj yy, najpierw w kawiarni pod tekstem, ona ma swoje znaczenie, hashtag trzydzieści siedem. Yy, za chwilę idziemy do Sursum Corda, Sursum Corda nazwa też, bo proszę sobie wyobrazić, dwadzieścia lat temu ktoś nam powiedział, że jest takie dno w Polsce, że trzeba jakąś nazwę księgarni zrobić, która będzie wznosiła trochę, dodawała otuchu.
Tak jest.
To Sursum Corda, w gór, górę serca.
To ja mam propozycję. Jak się w końcu uda ruszyć ten naród, to zmienicie nazwę.
Proszę. Na jaką?
Sursum dupum.
<laughs> Sursum dupą.
Bo trzeba podnieść nasze tyłki z foteli i zacząć coś robić.
Proszę Państwa, sursum dupą jestem za. Gdybyśmy zechcieli mieć tyle energii w sobie i tyle, i, i tyle y, Siły, żeby pokonać to wszystko, co nas spotyka. A pan Radek, Radosław Radek należy do tych osób, które zawsze budzą, on, pan tego nie widzi, ale ja zawsze się uśmiecham, jak pan mówi. Mówi pan to fajnie, jest na swoim, na swoim programie, także serdecznie Państwa zapraszam. Za chwilę będziecie mogli to obejrzeć, jak się sursum dupą zrobiło i możecie przyjść do księgarni, to zobaczycie na żywo fajnego człowieka, który ma ciekawe syntezy, analizy, nie tylko te, które dotyczą Polski, ale również polityki globalnej. Mi się to podoba, ja to oglądam. No i tyle. Jeszcze ręka.
Dzięki serdeczne. I zapraszamy.